Witam Was bardzo serdecznie w, dziewię- w dziewiętnastej już serii Zagrajmy, a to jest, jak widzicie, drugi dodatek do gry F E A R, F E A R Perseus Mandate, który jest nie jest kontynuacją Extraction Point czy tam Feara podstawowego, tylko rozgrywa się w tych wydarzeniach, w których rozgrywa się końcówka Feara podstawowego i częściowo Extraction Point. I nie sterujemy już Pointmanem, tylko jakimś tam sierżantem, trój, trójosobowym oddziałem F E A R. Mamy dwóch towarzyszy. Do... No, mamy dwóch towarzyszy, trzy osoby razem. I mamy ten, tego samego dowódcę, Roya Bettersa, czy nie wiem, jak on tam się nazywa. Ten sam koleś, który występował w podstawowym Fearze i w, w Extraction Point. I to jest ten sam gościu, który podwiózł nas samochodem w podstawowym Fearze. Zaraz tylko na początku gry, jak się intro skończyło. To jest właśnie ten sam gościu. Oczywiście nowa gra, niski, niski ten. Mamy intro, no i interwał pierwszy. Śledztwo. Misja pierwsza, przybycie. Kontynuujemy. Mamy tutaj nowych przeciwników, nowe bronie i tak dalej, i tak dalej.
Yes, Senator?
Things have gone to shit at Armacham.
Nowe poziomy. To wszystko będę wam odpowiednio mówił.
What do you want me to do, sir?
What you're good at, Morrison.
Studio Time Gate. Tak, bo to oni tworzyli tak jak Extraction Point pod okiem Monolitu.
You may not like the consequences.
Perseus is mine. Get it back.
Poznamy sekrety projektu Perseusz.
I don't care what you have to do.
Dlatego to wszystko od D N A Almy się wzięło. Od D N A jej ojca.
We're in.
No, my wystartujemy z samolotu. Na spadochronach. O, widzicie, to są moi koledzy, tych dwóch gości.
All right. Looks like there's more to this Armacham situation than we thought.
A to jest Roy, Roy ten, no.
Isn't there already a F E A R team on the ground?
Ten sam dowódca całe, całych jednostek F E A R, wszystkich.
There is, but A T C security just murdered our primary contact, Aldous Bishop, and the fighting has spread throughout the city.
They're supposed to be on our side. Didn't A T C call us in to help them in the first place?
To chyba jest Chen, ten Chińczyk.
What's A T C hiding?
We don't know yet. Your mission is to secure Armacham's global data and security center and retrieve any information related to a project codenamed Perseus.
Centrum Analitycznego Armacham.
Paxton Fettel and his army of replicas?
That may just be the tip of the iceberg. S A T images have picked up enemy activity near the landing zone, so be careful. Head directly to A T C's data center once you're on the ground. As always, I'll be in radio contact with you throughout the mission. Begin your jump prep.
Time to fly.
Czas polatać. <laughs> Ja mam stopień sierżant, ale nie wiem jakie mam imię tam. Tym bohaterem, co steruje. To nie jest Chen, a drugi to nie wiem. F E A R. Perseus Mandate. Lecimy.
Looks like we set you down in the middle of things. It's going to be a hard slog to the data center.
Jep.
That's Delta Force. What the hell are they doing here? See if Den Mother can give you any answers.
Pisto- pistolety to ja nawet nie chcę brać, bo to teraz za słabe jest. Oni tam większość, oni będą strzelać. Moi towarzysze. Aha. O, standardowy karabin.
That had to hurt.
To musiało boleć, no, bo mi już ścieli to dosyć mocno.
Come on, let's move.
Pancerz. A ledwo człowiek od-, rozpoczął grę. Zajebista pozycja. Kurwa mać. <laughs> Już na samym początku gry. Powiedziałby co wiedział.
Też mamy takie same zdolności oczywiście, spowolnienia czasu, zbieranie tych wzmacniaczy zdrowia, wzmacniaczy odruchu. No, tu mamy nawet swoją twarz nawet możemy wyraźnie widzieć. Aha. A w podstawowym nie było tego.
What the hell happened in here? I know as much as you do.
A, latarkę standardowo. Aj, chciałem szczurka załatwić.
This isn't looking good.
Ach.
Stay focused, Lieutenant.
<laughs> O, to jest porucznik. Jakiś tam porucznik Chen może nawet, o. Lieutenant to jest porucznik. Ta, tam sukinsyny już będą. Delegacja przyjechała.
We've got company. Die already!
Już wszyscy polecieli?
Yeah, always something else.
Haha. Dobra, bo i tak się już tu nie wrócę, tu już wziąłem ten pancerz. Szkoda, że tamtych, tamci leżą, a tam leżą bronie na górze. I ja nie mogę tam w, w żaden sposób dojść. Hm. Szkoda. A przydałyby mi się te bronie. Zapis punktu kontrolnego. Wszędzie kapie woda, kapie krew. Jak to w Fearze, to już standard. Tu będą, tu będą kolejni ziomale. No a żeś zabił. Ciekiem. Pa, jeszcze granat rzucił. Nie zdążył, na szczęście.
Stay close, Sergeant.
Nie wiem, czy brać ten A S P? Chyba wezmę, bo, bo później on też będzie. To wolę zamienić pistolet.
Bo od razu od początku zakładałem, że z pistoletu nie będę strzelał. Celowanie, zbliżenie. No.
Done here.
O, klatki spadły. Man down. Ha. Dobra, wykończcie ich wszystkich tam. Gdzie on jeszcze siedzi? O kurwa. Warto tę amunicję pozbierać, bo już mam bardzo mało. <laughs> Ja cię kręcę. To już chyba wsio, nie? Bo tu tylko ich czterech było. Dobra, idziemy dalej. Mili panowie. O, tu są też takie skrzynie jak w Extraction Point było. Widzicie? Z dodatkową bronią. No i apteczka dodatkowa. Tu kolejni będą sukinsyny. A, spowolnienie daje przewagę nad wrogiem.
Over there!
Granat rzucił sukinsyn. Fajne takie spowolnienie się robi na efektach strzelania z broni, że tak szybko strzela i nagle tak wolno później. O! Fajnego fikołka żeś zrobił. <laughs> Skurwysynu.
Good work, Sergeant.
Zajebista pozycja.
Tak, trzeba zbierać amunicję. Nic tu więcej nie ma, bo tu... O, strzelba jest, moja ulubiona broń. O, cały pancerz mam pełny. Za, zabieram ją. Tak.
Data center is five blocks due east of here.
Tak.
On the other side of this power station is a drainage pipe. We'll be able to take the sewers within a block and a half of the data center.
No, to w tym dole to tylko apteczka jest. O, granaty są i wzmacniacz odruchów od razu. Co tam jeszcze oni nam oferują? Punkt, poza punktem kontrolnym tu jeszcze coś jest. To i tak musimy to rozwalić, żeby przejść dalej. O, kolejne dwa granaty. I A S P karabin. O.
Come on, let's move.
Czekajcie.
You ready?
Jeszcze, jeszcze tutaj chcę obadać. Dobra. Dobra, możemy iść dalej. Aha, tu będą replikanci.
Stay frosty and be ready for anything.
To ja od razu na dół schodzę. Obowiązkowo beczka musi być rozwalona. I teraz trzeba wypatrywać skurczysynów. O, już jeden jest. Tak, tylko że mnie straszliwie zranili tym wybuchem beczki pierdolonym. O, mają tą broń, którą, którą się spodziewałem, że będą mieli.
Jeszcze ktoś jest. Kurde, zaraz zginę. Jezus Maria. I to na łatwym poziomie trudności to jest. A co dopiero jakbym był dał na nadzwyczajny. To ja bym już tu w sekundę zginął. Ja pierdolę.
I can use a hand here. Like we got them all. Move out.
Ja pierdolę. Widzicie, co się dzieje? Co się stało? A już nie mogę się cofnąć, bo tam... A nie, mogę. Bo tam pancerz został przecież, prawda? Tu muszę się bardzo daleko cofnąć. Ale zrobię to. O, właśnie o ten pancerz mi chodzi. No niepotrzebnie tak zrobiłem, że mi prawie, prawie bym zginął. Już więcej tak nie będę robił, będę się krył za przeszkodami. O, ci niepotrzebnie wrócili za mną, po co? Przecież ja tylko chciałem sprawdzić, czy za nami ktoś nie idzie, albo... Sporo ich tu kurwa było. No, pełny, pełny pancerz. Dobra, wyjście jest tam na dole. Teraz będą niewidzialni właśnie. Dobrze, że wziąłem sh- shotguna. Jeb. Kurwa mać.
What the fuck was that?
Co to kurwa było?
O, już mnie, już mnie zaatakował. O, zajebista muzyka jest, ja pierdolę. Yeah, kurwa! Zajebista muzyka! O, tam jest kolejny. No, skończyła się. Ale ona jeszcze będzie, będzie. Aha, bo oni nie mają przecież broni na odległość. Oni walczą tylko w, w zwarciu. Także chyba tutaj innych broni, innych znajdziek tu nie ma, mam nadzieję. Nie wiem, nie sprawdzałem na dole. Może coś tu być. Chociaż niekoniecznie. Tu jakaś beczka jest. A może na niej coś jest? Nie, to kolumna była. Rura. Tu żeśmy weszli tędy. Dobra, nic tu nie ma. Idziemy dalej. A, tu będzie strzelanina. Zabili ich? Szybko.
Take him out, Sergeant, before he radios for backup.
Szybko ich zabili. To może sobie zbiorę broń. A dziwne, nie ma ich. Zniknęli? Tak szybko. Dobra, bo i tak tu już jest koniec pierwszej misji.
Watch out.
No. Zostałem rozdzielony od moich towarzyszy.
Smooth move. Don't worry, brother. We'll get you out.
Sam się wyciągnę.
No, robot. Trzech żołnierzy repliki. Ha.
Shit, on me. Fall back. You're gonna get yourself killed.
Dobra, to już jest końcówka pierwszej misji.
Getting pounded here. Keep in radio contact and make your way to the data center.